Wszystkie główne elementy sterujące pojazdem znajdują się na kierownicy wielofunkcyjnej. Lewy zespół przycisków zawiera elementy wspomagania jazdy. Ten przycisk służy do włączania lub wyłączania ogranicznika prędkości, regulatora prędkości lub tempomatu adaptacyjnego z funkcją. Naciśnij ten przycisk, aby ustawić odległość podążania oraz ten przycisk, aby włączyć funkcję rozpoznawania znaków drogowych. Przełącznik oznaczony literą O przełącza ogranicznik i regulator prędkości w tryb gotowości. Ten przycisk służy do przywoływania zapisanej prędkości. Naciśnij ten przycisk w górę, aby zwiększyć maksymalną prędkość jazdy lub w dół, aby ją zmniejszyć. W prawym zespole przycisków na kierownicy można dostosować wyświetlacz tablicy wskaźników, zarządzać połączeniami telefonicznymi i dokonać przełączenia na wskazówki głosowe. Ten przycisk pozwala wybrać różne tryby widoku dostępne na ekranie Open R na pulpicie nawigacyjnym. Naciśnij przełącznik w górę lub dół, aby wybrać informacje, które mają zostać wyświetlone. Jeżeli Twój telefon jest podłączony do pojazdu, naciśnij ten przycisk, aby odebrać lub zakończyć połączenie telefoniczne. Dotknij tego przycisku, aby włączyć wskazówki głosowe w systemie multimediów Open R Link. Długie naciśnięcie tego przełącznika włącza wskazówki głosowe na telefonie. Użyj przycisku z gwiazdką, aby włączyć ulubioną funkcję. Naciśnij i przytrzymaj go, aby zmienić konfigurację ulubionej funkcji. Na centralnym ekranie pojawi się menu konfiguracji. Po zapisie wybrana funkcja włączy się po naciśnięciu przycisku Ulubione. Ten przycisk służy do zmiany trybu Multisense.
Łopatki umieszczone przy kierownicy umożliwiają regulację intensywności odzyskiwania energii podczas hamowania. Układ odzyskiwania energii podczas hamowania odzyskuje energię kinetyczną i zamienia ją w energię elektryczną, która jest następnie magazynowana w akumulatorze trakcyjnym. W praktyce po zdjęciu nogi z pedału przyspieszenia lub naciśnięciu pedału hamulca koła napędzają silnik elektryczny, generując prąd elektryczny doładowujący akumulator trakcyjny. Hamowanie z odzyskiem energii zwiększa efektywność i zasięg jazdy, jednocześnie redukując zużycie hamulców. Pojazd posiada kilka poziomów hamowania z odzyskiem energii. Użyj dwóch łopatek umieszczonych za kierownicą, aby wybrać poziom. Na poziomie minimum hamowanie silnikiem nie występuje. Jazda jest płynna, pojazd zachowuje swoją prędkość po zwolnieniu pedału przyspieszenia. Poziom ten zapewnia doskonały komfort podczas jazdy na autostradzie. Im wyższy poziom, tym większy wpływ na hamowanie silnikiem po podniesieniu pedału przyspieszenia. Funkcja One pedał w pojazdach w nią wyposażonych to maksymalny poziom hamowania regeneracyjnego. Umożliwia on jazdę przy użyciu głównie pedału przyspieszenia. Dźwignia biegów e-shifter jest umieszczona za kierownicą. Jej przełożenia to R bieg wsteczny, D jazda i N neutral. Przesuń dźwignię biegów o dwa stopnie do góry lub w dół, aby włączyć żądany bieg, a następnie zwolnij dźwignię. Wróci wtedy na swoją pozycję. Włączona pozycja jest wyświetlona na desce rozdzielczej. Aby przełączyć z jednej pozycji na drugą, należy wcisnąć pedał hamulca. Jeżeli pedał hamulca nie jest wciśnięty, słychać sygnał akustyczny i aktualna pozycja miga na tablicy wskaźników wraz z komunikatem. Naciśnij pedał hamulca. Wybierając ikonkę kierownicy na ekranie, można ponadto sterować ogrzewaniem kierownicy. Funkcja wyłącza się automatycznie po upływie około trzydziestu minut. Aby wyłączyć, naciśnij ponownie tę ikonkę.